To, co zbudujesz darem, możesz ocalić albo zniszczyć charakterem. To, co zbudujesz darem, możesz ocalić albo zniszczyć charakterem. To zdanie przeczytałem przed wielu, wielu laty w jakiejś książce chrześcijańskiej o tym, jak być liderem. I to zdanie zostało ze mną na lata. I rzeczywiście tak jest. Nie tak dawno nawróciła się pewna nasza znajoma i przychodzi na spotkania biblijne, które prowadzimy z moją żoną. I ona właśnie mówi, że opowiada, jak jest bardzo poruszona, że na przykład są ludzie, którzy prowadzą uwielbienie, kiedy oni śpiewają pieśni. Wiadomo, ona jest świeżo nawrócona, taka głodna Boga, otwarta, więc bardzo intensywnie doświadcza wtedy Bożej obecności. Mówi, kiedy słyszy ludzi, którzy mówią, głoszą słowo, mówią kazania, to jakby to ją dotyka, tak jakby było mówione do niej. I to są wspaniałe rzeczy. No i rozmawialiśmy o tym i ja mówię, wiesz co, pamiętaj tylko o jednej rzeczy, że każdy człowiek musi dorosnąć do swojego daru. Ona mówi, co masz na myśli? Ja mówię, że można wspaniale uwielbiać Boga i to jest dar. Ktoś ma dar. Oczywiście ten dar jest wspomagany naturalnie, czyli ktoś uczył się śpiewać, tak? Ale ma dar do uwielbiania Boga, do prowadzenia ludzi w modlitwie. Bóg wtedy się objawia. Ale ten sam człowiek, kiedy przestaje uwielbiać, kiedy jakby ten dar przestaje w nim działać, jest tylko człowiekiem, który też może być niemiły, który może być zmęczony, który może mieć swoje wątpliwości. Podobnie jest z człowiekiem, który głosi słowo. Oczywiście musi poznawać to słowo, musi uczyć się, lepiej przemawiać, ale jest przede wszystkim to namaszczenie, to działanie Ducha Świętego, które sprawia, że to słowo jest skuteczne. Ale ten sam człowiek, kiedy nie głosi słowa, kiedy przeżywa na co dzień życie, też poddawany jest różnym pokusom i też czasami tym pokusom może ulegać. Więc mówię, to jest tak ważna rzecz, że to, co budujemy swoim darem, możemy ocalić lub zniszczyć swoim charakterem. Nasz charakter może sprawić, że ludzie odejdą od Boga albo zostaną przy Bogu. I oczywiście to dotyczy także tych, którzy nie prowadzą służby uwielbienia, czy nie prowadzą służby nauczania. To jest bycie rodzicem na przykład. Kiedy jesteś rodzicem, dobrze wiesz, że dzieci nie tyle słuchają słów, że dzieci słuchają tej mowy, która nie płynie ze słów, czyli mowy naszego życia, tego jak postępujemy. Pamiętam, jak mój znajomy miał proroctwo do pewnego człowieka i mówi tak, Bóg mu pokazał tego człowieka, że będzie na spotkaniu, więc on wywołał tego człowieka z tłumu, powiedział, Bóg mi pokazał, że będziesz tu siedział, będziesz tak ubrany, koło ciebie będzie siedziała kobieta, która będzie tak i tak wyglądała. Pokazał mi, że masz 3 synów, podał imiona tych synów, więc jakby takie proroctwo wow. I Bóg tam, to było publiczne, tak, to jakby proroctwo i ono jest też nagrane, jest w internecie, więc i on mówi do tego człowieka tak, tam miał jakieś, co do jego służby jakieś słowo, ale powiedział też tak, masz synów. I Bóg mówi, bądź dla nich dobrą nowiną.
Ale głoś słowo tylko wtedy, kiedy oni będą tego chcieli. Mniej więcej taki był sens tego. Czyli bądź dobrą nowiną przez swoje zachowanie, przez swój charakter, przez przepraszanie, kiedy się pomylisz, przez docenianie tych synów, przez wspomaganie ich. Czyli to jest dobra nowina. Módl się za tych swoich synów. Natomiast mów im o Bogu, chodziło o nastoletnich synów, wtedy, kiedy oni będą na to otwarci. To jest jedna też z takich rzeczy, których musimy się uczyć, tak? Żeby nasz charakter nie zepsuł naszego daru. Czyli charakterem jest to, jak się zachowujemy, kiedy nikt nie widzi, jak się zachowujemy w odniesieniu do innych ludzi, co robimy, kiedy jest nam trudno i ciężko, co robimy, kiedy przychodzą pokusy. To jest nasz charakter. On jest wtedy sprawdzany i testowany. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i kiedy Jezus pełni swoją posługę, to ewangeliści rozpoznają, że Jezus jest tym Mesjaszem, który został posłany przez Boga. A jest tym Mesjaszem, ponieważ wypełnia proroctwa mesjańskie. Jedno z proroctw mesjańskich w księdze Izajasza było napisane tak. Oto mój sługa, którego sobie wybrałem, umiłowałem go, a moja dusza znajduje w nim upodobanie. Mój duch spocznie na nim, a on będzie sądzić narody. Nie sprzecza się, ani nie krzyczy i nie podnosi głosu. Nie gnębi słabych i nie gasi najmniejszej nadziei. Jego ostateczne zwycięstwo położy kres wszelkiej walce, a jego imię będzie źródłem nadziei dla całego świata. I ewangeliści opisali to, pisząc o Jezusie, mówiąc, to On wypełnił to słowo, On miał taki charakter. I teraz w jaki sposób Jezus miał ten charakter? Na dwie rzeczy chcę zwrócić uwagę. Pierwsze, to proroctwo Bóg Ojciec mówi, oto mój sługa, którego sobie wybrałem, umiłowałem go, moja dusza z nim znajduje upodobanie. Duch mój spocznie na nim. Czyli Jezus miał świadomość, mam w życiu do wypełnienia misję. Ty i ja mamy w życiu do wypełnienia misję. A pierwszym elementem tej misji jest to, uwierzyć w to, że jesteśmy ukochani przez Boga. Bóg Ojciec powiedział do Jezusa, Tyś jest mój Syn umiłowany, zanim On zaczął posługę. W momencie, kiedy został ochrzczony w Jordanie, Bóg to powiedział i dopiero potem Jezus zaczął posługę. Bo Bóg Ojciec nie powiedział, kocham Cię, bo tak wspaniale mi służysz. Bóg Ojciec powiedział, kocham Cię. I Bóg to samo mówi do ciebie i do mnie, kocham Cię. Kocham Cię. Nasza posługa to nie jest zbieranie punktów u ludzi, u Boga czy u ludzi. Nasza posługa to nie jest to, żebyśmy czuli, że jesteśmy lepsi od innych. Nasza posługa wypływa z tego, że Bóg Ojciec nas kocha, że Jezus stał się dla nas sługą, umierając na drzewie krzyża. I dlatego my na tą miłość odpowiadamy miłością. I kolejna rzecz, mój duch spocznie na nim. Duch Święty daje nam siłę do tego, żeby być lepszym mężem, lepszym ojcem, lepszym, nie wiem, liderem uwielbienia czy nauczającym słowa. To Duch Święty to sprawia. Ale Czyli rozumiemy, że to pochodzi od Boga, że to jest Jego dar, że On nas kocha, że On daje nam Ducha Świętego, że wszelka chwała za owoce naszej służby należą się jedynie Jemu. Natomiast my mamy dbać o nasz charakter i co chcę wyłuskać z tych elementów, które tam są. Kiedyś już z tego fragmentu głosiłem, mówiłem o tym, że nie sprzecza się, nie podnosi głosu, mówiłem o tym, jak w mediach społecznościowych ludzie czasami się zachowują. Natomiast tutaj na inny fragment dzisiaj zwrócę uwagę. Nie gnębi słabych i nie gasi najmniejszej nadziei. Kiedy ludzie czują, że są od kogoś lepsi, często gnębią tych ludzi, albo nie zwracają na nich uwagi, albo ich odrzucają. I naprawdę Kościół jest tego pełen. Ja jestem takim człowiekiem, który raczej ze względu na swój wygląd, ze względu na gdzieś swoją taką wrodzoną nieśmiałość, kiedy jestem w obcych miejscach, zawsze jestem na uboczu. I raczej ludzie nie podchodzą, a jeżeli już ktoś podejdzie, jakby nie znając mojego backgroundu, nie wiedząc, to raczej to, co dominuje w takich postawach, to jest postawa jestem lepszy. I Kościół jest pełen ludzi, którzy są niezauważeni. Jeżeli chcesz mówić, jak ja mam zmienić swój charakter, zauważaj ludzi niezauważonych w kościołach. Zauważaj ludzi niezauważonych, którzy są w pracy. Zauważaj ludzi, którzy są niezauważeni, a którzy są wokół ciebie. Bóg kocha tych ludzi. I Bóg ma dla nich też plan i oni są bardzo wartościowi, ale ktoś musi ich zauważyć. I druga rzecz, która jest powiedziana, nie gasi najmniejszej nadziei. Ludzie czasami borykają się, próbują, walczą o swoją wiarę. I bardzo łatwo jest powiedzieć coś w stylu, jak mój znajomy opowiadał kiedyś ze łzami pokutował, mówi, przyszła do niego dziewczyna i mówi, ty mówisz, żeby godzinę dziennie czytać Biblię. No ja czasami to są dni, kiedy w ogóle nie czytam, a są takie dni, kiedy czytam, nie wiem, no 2, 3 zdania, one tam chodzą za mną przez cały dzień, ale co to jest? On mówi, no właśnie, co to jest? Przestań się oszukiwać, że ty kochasz Boga. Mówi, jak okrutne były te słowa, które jej powiedział. Musimy dostrzegać najmniejszy promyk tego, że człowiek chce iść za Bogiem, że szuka Boga i rozbudzać to ognisko, które może dogasa albo dopiero się rozpala, rozbudzać je, budować tych ludzi, żeby mogli iść bardziej za Bogiem. Duchu Święty, który wspaniale ukształtowałeś charakter Jezusa jako człowieka, przyjdź do nas, Duchu Święty, i pomóż nam właściwie ukształtować nasz charakter, abyśmy to, co budujemy naszym darem, mogli ocalić naszym charakterem. Amen.